Zacznijmy od programu Inteligentny Rozwój. Na czym on polega?
Program operacyjny Inteligentny Rozwój to program, który w perspektywie wcześniejszej wspierał firmy w rozwoju innowacji, w rozwoju innowacyjnych produktów, innowacyjnych usług. Kontynuacją tego programu są Fundusze Europejskie dla Nowoczesnej Gospodarki. W Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości to prawie pięć i pół miliarda euro na wsparcie dla przedsiębiorców, w tym dwa przecinek cztery miliarda euro na wsparcie właśnie innowacyjności, szeroko rozumianej innowacyjności. Do tego mamy program Polska Wschodnia. Ponad jeden przecinek cztery miliarda euro na rozwój automatyzacji, robotyzacji, wyjście na rynki zagraniczne, szlaki turystyczne, rozwój infrastruktury, logistyki. To wszystko tylko i wyłącznie w sześciu województwach, w tym także w województwie podkarpackim.
To jakie warunki trzeba spełnić, żeby takie dofinansowanie otrzymać?
Trzeba chcieć. To jest pierwszy warunek, złożyć wniosek o dofinansowanie i mieć wspaniały pomysł. A podkarpacki, cała Polska Wschodnia i cała Polska, mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa to wylęgarnia, można tak powiedzieć, wspaniałych pomysłów. To bardzo dużo aktywnych firm, które nie wie jeszcze o tym, że wdraża innowacje. Należy się zgłosić do Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, starać się wypełnić wniosek i aplikować, aplikować, jeszcze raz aplikować. Tych środków jest naprawdę bardzo dużo, ponad pięć i pół miliarda euro do rozdysponowania dla polskich firm, w tym wydzielony fundusz dla Polski Wschodniej. To narzędzia, które służą rozwojowi przedsiębiorczości. I tej mikro, małej, średniej, czyli od jednej osoby do dwustu pięćdziesięciu pracowników, czyli każda firma, każda branża, każda inwestycja ma możliwość uzyskania dofinansowania.
Wspomniał Pan na scenie, że Podkarpacie jest szczególnym regionem, który szczególnie chętnie chłonie fundusze właśnie od państwa. Dlaczego Pana zdaniem tak się dzieje, że właśnie tutaj ten biznes się rozwija?
Myślę, że też wynika to z uwarunkowań. Tak zwana Polska Wschodnia to region, w którym musieliśmy się bardziej starać, być bardziej aktywni, bardziej ambitni w porównaniu do innych regionów, które zdecydowanie mogły mieć łatwiej ze względu na logistykę, ze względu na infrastrukturę, na wszystko to, co już było wcześniej. Regiony Polski Wschodniej, żeby się rozwijać, musiały być bardziej prężne, bardziej aktywne i to jest w naszej krwi, w naszej krwi rozwoju i przekłada się to na przedsiębiorczość. Podkarpackie w poprzedniej perspektywie finansowej to ponad tysiąc pięćset umów na dwa i pół miliarda złotych. To olbrzymia suma pieniędzy, która spowodowała gigantyczny rozwój podkarpackiego województwa firm, ludzi i instytucji, które tutaj działają. Wsparcie rządowe jest bardzo duże, bardzo duże dla Polski Wschodniej, dla ściany wschodniej i to widać między innymi właśnie w tym wspomnianym już wcześniej programie dla Polski Wschodniej. Ponad jeden przecinek cztery miliarda euro dedykowane tylko i wyłącznie dla ściany wschodniej.